Już teraz, na żywo, dogrywka w sieci. Tylko na Radio.
Marcin Zasada, witam ponownie. Michał Gramatyka. Wic, czy wice, Jezu. Widzi pan, to jeszcze jakiś blast from the past, to by się nazywało po angielsku.
Tak jeszcze Jezusa pan wzywa, co jest uzasadnione w Wielki Czwartek, także to no,
No, e, wicemarszałek chciałem powiedzieć, przewodniczący Sejmi, radnych z Koalicji Obywatelskiej w Sejmiku. Po raz drugi, teraz poprawnie, radny Sejmiku do tego.
teraz się zgadza.
Panie przewodniczący, jeszcze kończąc wątek e, nowego prezesa parku, on niewiele powiedział w, na tym pierwszym spotkaniu z dziennikarzami w, we wtorek. Jakaś rada dla niego z tej okazji?
Ja analizowałem życiorys i to jest osoba dużo bardziej biznesowo doświadczona ode mnie, więc myślę, że, że to byłoby jakimś, nie wiem, no, jeżeli można mówić w ogóle o radach, to, to o ogromnym szacunku do, do Parku Śląskiego, ale też o dużym szacunku dla dorobku poprzedników, bo było tam wielu członków zarządu, którzy zostawili serce w tym parku. Tak naprawdę on ma świetną sytuację wyjściową, bo, bo ma zapewnione finansowanie na program rewitalizacji Parku Śląskiego i wystarczy te pieniądze dobrze wydać.
Tych, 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 tych wielu, patrząc w perspektywie lat, to tak nie wiem, czym się od, odważył na takie stwierdzenie.
No, przynajmniej dwie osoby mi przychodzą w tym momencie do głowy. Jedna jest kobietą, drugi mężczyzną i, i pan, pan Marek Widuch, zdaje się, zakończył tam swoją misję.
Nie, jest, jest cały czas wiceprezesem, może zostanie nawet.
Nie? Jest dalej? No to dobrze, to jest bardzo, bardzo, bardzo dobra informacja.
Eee, a co pan myśli o tym, że marszałek Chełstowski myśli o budowie nowego urzędu marszałkowskiego?
No, chcę dorównać swojemu prezesowi. Prezes myślał o budowie wieżowca, marszałek myśli o budowie czegoś, nie mam pojęcia czego i nie mam pojęcia po co.
Jak panu się pracowało, yy, pomijając te złośliwości znowu, jak panu pracowało się jako yy, wicemarszałkowi w urzędzie, który był pocięty na pięć i podzielony na pięć różnych budynków?
Wie pan, y, ja przypominam sobie moje pierwsze emocje, jak wszedłem do tego budynku jako radny województwa śląskiego, bo wcześniej tego budynku za bardzo nie, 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 nie odwiedzałem.
Sejmu Śląskiego.
Tak, do gmachu Sejmu Śląskiego. W momencie, kiedy pierwszy raz wszedłem tam jako, jako radny województwa śląskiego, wszedłem do tego korytarza marszałkowskiego. Jak zobaczyłem, jak miałem czas, żeby poczytać te wszystkie tablice, które tam są, te wszystkie napisy, ten kawał historii, który się tam dział. Potem jeszcze takie jeszcze głębsze emocje, jak właśnie zwiedzałem część wojewódzką i tam miałem okazję spotkać się z, z panem wojewodą w jego, w jego części.
Potem wojewoda dołożył kolejne.
To jest po prostu coś absolutnie niesamowitego. No to jest miejsce takie dla, dla województwa śląskiego, ale też dla Katowic, no bo przecież tak naprawdę To te Katowice rozkwitły dzięki właśnie tej części wybudowanej w trzydziestych latach.
A, rozkwitły, ja bym...
One właściwie powstały, no, specjalna ustawa była.
Tak, no... Powstały wtedy. E, ale ale po, podsumujmy, mamy pięć różnych budynków. Wynajęcie czterech z nich kosztuje marszałka rocznie osiem milionów złotych. Na placu Sejmu to ciężko w ogóle znaleźć miejsce parkingowe. Te argumenty marszałka pana, rozumiem, nie przekonują.
A oczywiście, że nie, bo te argumenty zostały rozwiązane przez poprzedni zarząd. Dopięliśmy tak naprawdę umowę z Uniwersytetem Śląskim, umowę przejęcia zaplecza administracyjnego dla gmachu Sejmu Śląskiego, bo też trzeba pamiętać, że budynek, w którym przez lata mieściła się polonistyka, był budowany jako taka funkcjonalno-użytkowa całość z gmachem Sejmu Śląskiego. I ten budynek plus budynek Związków Zawodowych, który jest w posiadaniu samorządu województwa śląskiego, w zupełności wystarczają na pomieszczenie wszystkich u, urzędników tegoż urzędu. A,
dwadzieścia milionów złotych trzeba wydać na ten budynek, ze trzydzieści milionów, pewnie z dwieście pięćdziesiąt.
a ile trzeba wydać na budowę wieżowca? No właśnie, no to mamy...
To nie są tanie rzeczy z całą pewnością. A skąd wzięła się cena tego budynku, panie przewodniczący?
Temat był prowadzony przez...
dwadzieścia milionów złotych. dwadzieścia milionów złotych i sto tysięcy chyba, o ile pamiętam.
Temat był prowadzony przez pana sekretarza województwa śląskiego, pana Krzysztofa Dzierwę, na, na drodze negocjacji tę te, te cenę.
Ale ktoś go wyceniał, rozumiem, tak?
Tak, tak, no to co, cały proces był.
Była jakaś wycena. Marszałek czy uniwersytet?
Ja myślę, że jedna i druga strona, dlatego że to zwykle tak jest, prawda?
No, pff, nie wiem. Z tego, co słyszałem, to tylko uniwersytet y, taką wycenę zrobił i opiera...
Pamiętam, że, pamiętam, że my się tak naprawdę dogadaliśmy, to znaczy jest podpisany protokół uzgodnień z Uniwersytetem Śląskim, że są przeprowadzone obliczenia, które pokazują, że wszystkich urzędników da się zmieścić w tych trzech budynkach i wtedy już nie jesteśmy w pięciu, tylko trzech i wszystkie są nasze.
A próbowaliście się targować z uniwersytetem co do tej ceny?
Bo... Ale rzeczywiście, no przecież te rozmowy były dosyć długie, to myślę, nie uczestniczyłem przy tych rozmowach.
Czyli uniwersytet chciał więcej niż dwadzieścia milionów?
Ja po prostu,
Panie przewodniczący, a skoro to była tak ważna koncepcja, tak słuszna koncepcja, to dlaczego nie sfinalizowaliście jej przed końcem kadencji?
no bo nie zdąży, znaczy sfinalizowaliśmy, nie zdążyliśmy, podpisa- ale podpisaliśmy protokół uzgodnień, mieliśmy, pan sekretarz miał pełnomocnictwa do podpisania umowy przedwstępnej od zarządu, te pełnomocnictwa zostały mu cofnięte.
No nie, no nie podpisaliście nawet umowy przedwstępnej. A to nie było czasu na to przed wyborami, żeby się spotkać i, i, i dwa, dwa podpisy złożyć?
No to pytanie nie do mnie, no pytanie do...
Wszystko było przygotowane przecież. Nawet Sejmik się zgodził na to chyba, prawda? Na...
No to tym bardziej zaskakująca decyzja o budowie jakiegoś tam, nie wiem, czegoś innego, nie wiadomo gdzie.
No, tylko ja zmierzam do tego, że no, krytykujecie dzisiaj marszałka Chełstowskiego, a marszałek Saługa no, miał mnóstwo czasu, żeby domknąć tę sprawę przed wyborami.
Sprawa została domknięta, jest protokół uzgodnień z uniwersytetem, jest zgoda sejmiku, jest zabezpieczenie w budżecie.
Ale tak domknięta, że dzisiaj można przywrócić właściwie to uzgodnienie.
Wszystko można przewrócić. Jak widzę, jakie rzeczy zarząd województwa dzisiaj przewraca, to jestem w stanie uwierzyć, że można przewrócić wszystko, tylko dlatego, że robili to wcześniej ludzie z niewłaściwej opcji politycznej.
Czyli y, nie podpisaliście y, żadnej wiążącej umowy z uniwersytetem, bo po prostu zabrakło wam czasu, tak?
No, tak to pamiętam. No, Była to, do, dyskusja była dosyć długa na ten temat.
Wie pan, że to
Trzeba było zabezpieczyć te pieniądze w budżecie. One zresztą dalej są, dlatego że nie dalej jak w poniedziałek Sejmik zadecydował o wzięciu kredytu na zakup tego budynku. I tłumaczono nam na sali Sejmu, bo ja oczywiście zadałem takie pytanie, po co bierzemy kredyt na zakup tego budynku, skoro pan marszałek nie chce kupować tego budynku. No i tłumaczono mi na sali, że trzeba mieć zabezpieczenie, gdyby jednak się pan marszałek zdecydował.
się marszałek zdecydował. No, może to jest y, taka mm, dość brawurowa taktyka negocjacyjna. Może marszałek chce...
Wie pan, te, te, tego nie rozumiem, że zamiast się skoncentrować na tym, żeby... Teraz jest najlepszy moment, żeby gmach Sejmu Śląskiego został przekazany w ręce samorządu, bo i rząd, i samorząd biorą się, że tak powiem, z jednego pnia i jest to pień jednopartyjny. Więc zamiast skupić się na tym, żeby gmach Sejmu Śląskiego wrócił do województwa śląskiego, bo to przecież z pieniędzy mieszkańców województwa śląskiego ten gmach wybudowano, ze składek, tam zresztą tablice są, no nie wiem, Konstanty Wolny to chyba się w grobie przewraca, jak, jak, jak to widzi.
Panie przewodniczący, a przypomnij pan, ilu marszałków z Platformy miało okazję rozmawiać na ten temat, mogło rozmawiać na ten temat z premierem Tuskiem, z panią premier Kopacz?
A proszę mi przypomnieć, ile razy Platforma rządziła samodzielnie, tak jak dzisiaj PiS. Bo PiS dzisiaj korzysta z pełni władzy.
A to P- wina P S L u wszystko?
Nie, nie jest wina P S L u. To PiS dzisiaj korzysta z pełni władzy. Nie musi negocjować ze swoimi partnerami koalicyjnymi, nie musi tłumaczyć komuś, co to była, co to było samorządowe województwo śląskie.
A czy marszałek Matusiewicz, Sekuła, Saługa zrobili cokolwiek, żeby ten gmach wrócił do samorządu? Gmach Sejmu Śląskiego?
Ja jestem radnym, a to o tym jestem przekonany, tak, oczywiście o tym jestem przekonany, że te procesy były prowadzone i że te procesy, gdzieś tam te rozmowy były prowadzone i to nawet w kontekście województwa śląskiego, no nie, nie były aż takie tajne.
Odbyli chociaż jedną rozmowę na ten temat z, z kimkolwiek w rządzie? Nic mi o, o nich nie wiadomo, to były bardzo tajne chyba.
To rozmawialiśmy o tym. Faktem jest, że nie było jakiejś i nie ma w dalszym ciągu jakiejś chęci do tego, żeby gmach Sejmu Śląskiego wrócić, ale, ale proszę zapytać choćby wojewody Pietrzykowskiego, no teraz już pana rektora, jego magnificencji, pana profesora Pietrzykowskiego, bo nawet on wspominał, że były prowadzone specjalne jakieś analizy sytuacji prawnej tego budynku za, za czasów jego uczestnictwa w rządzie, czyli to są lata dwa pięć dwa siedem, z tego co pamiętam.
Nie ma, jak nie było, no właściwie nikt. dwa pięć dwa siedem. Wtedy rządził PiS.
Tak, tak, no ale to, to, to nie jest tak, że, że się nie mówiło o tym, że się nie, nie...
I, a, no dobrze, ale Platforma najwyraźniej nie, nie zrobiła nic, aby kontynuować tę ideę.
Wie pan, no...
A dzisiaj krytykujecie Chełstowskiego, że, że mając swój, swój rząd, swój samorząd, właściwie też e, nie kwapi się do tego.
Ależ broń Boże, wcale go za to nie krytykuję. Ja, ja go krytykuję za to, że w ogóle wpadło do jego głowy przeniesienie siedziby województwa śląskiego poza gmach Sejmu Śląskiego. Za to go krytykuję. Jeżeli, jeżeli w ogóle porzuci ten pomysł i powie, przepraszam was wszystkich, mieszkańców województwa śląskiego, miałem słabszy dzień i coś takiego powiedziałem w wywiadzie z błyskotliwym redaktorem, bo mnie tak jakoś pociągnął, pociągnął za język.
A jeśli... O, pan mnie tu nie cukruje przed świętami, e, ale może okaże się tak, że na przykład wskutek Tak jak powiedziałem, takiej brawurowej taktyki negocjacyjnej z dwudziestu milionów dla uniwersytetu zrobi się na przykład piętnaście i wie pan, pięć milionów dla województwa śląskiego, pan wie, co za to można zrobić?
No, Może się okaże. Każde rozwiązanie, to impreza na Stadionie Śląskim, Disco Polo na przykład, każde rozwiązanie, które będzie taką huczną, z oczywiście odpowiednią częścią dla V I P-ów, każde, <laughs> każde rozwiązanie, które spowoduje, że serce...
Za pla- Albo za P O to nie, nie świętowaliście na stadionie y, hucznie
Ja rzadko bywałem, wie pan, ja, ja, no, ja nie, nie jestem w stanie się na ten temat wypowiadać, ale zarząd zdaje się coś na ten temat wie, bo nawet konferencję specjalną zwołał.
w V I P-owskich pokojach. A na mało, że zwołał, to nawet pana użył pańskiego nazwiska, bo chyba chodziło o pańskie nazwisko, użyto w tytule, nagłówku.
Oni czują taką misję, żeby mnie promować, wie pan, i ja to widzę na wielu różnych obszarach i bardzo jestem im wdzięczny, bo ta promocja trafia do targetu, do którego ja sam nie jestem w stanie trafić, czyli do elektoratu PiS.
Pan ma takie plastyczne nazwisko, które pasuje do, do można wiele rzeczy skonstruować tak frazeologicznie.
Tak. Ja miałem kiedyś taką sytuację, wie pan, na, na lotnisku w Portugalii. Moja żona mówi po portugalsku. Miałem taką sytuację na lotnisku w Portugalii, kiedy celnicy zaczęli się śmiać z, z naszego nazwiska. Oczywiście zaczęli się śmiać po portugalsku. <laughs> Ona, ona im właśnie zwróciła uwagę i powiedziała, że w Polsce się śmieją też z tego nazwiska tylko po polsku. To tak, no to samo co po polsku mniej więcej, dlatego też budzi taką wesołość.
A coś znaczy po portugalsku nazwisko? Aha, okej. No, no tak, to no, <laughs> dobra, dobra. E, panie przewodniczący, e, tak a propos, a propos pańs-, pańskiego malkontentstwa, czemu pan narzeka na to, że e, wojewódzkie instytucje kultury dostaną dodatkowe pieniądze?
Ale ja narzekam?
A nie narzeka pan?
No ja tylko liczę, bo, bo tak, bo jak uchwalaliśmy budżet, to pan marszałek pozabierał tym instytucjom kultury do takiej e, swojej dyspozycji e, na powstania, a teraz im to samo mniej więcej co zabrał, chociaż z lekkimi minusami. Największy minus w Regionalnym Instytucie Kultury i drugi taki minus w Bibliotece Śląskiej, teraz im dokładnie tyle samo oddał. To taka jest inżynieria finansowa. Tak, podoba mi się to bardzo, bo można teraz powiedzieć, tak jak biuro prasowe pana marszałka, że marszałek zasila śląską kulturę pieniędzmi.
Mm. Tylko przypominam, że po tych przesunięciach, cięciach marszałka obecnego na początku roku, to tych pieniędzy na kulturę było chyba dokładnie tyle samo, ile wy wydaliście na nią rok wcześniej.
Tak. No ale nie było tyle samo, ile planowaliśmy w budżecie.
To prawda. Natomiast w zeszłym roku, przyrównując rok do roku, w zeszłym roku e, do, dołożyliście kulturze mm, w podobnym momencie jak teraz jedenaście milionów nadwyżki budżetowej.
Tak, w naszym budżecie. Bo było mniej pieniędzy w budżecie.
Dzisiaj marszałek dokłada trzynaście, więc per saldo dwa miliony więcej na kulturę w roku dwa tysiące dziewiętnastym.
Bo jest zdecydowanie, tak, bo jest zdecydowanie lepsza sytuacja finansowa województwa dzisiaj niż była w ubiegłym roku.
Dobra zmiana, no to
Nie, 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 nie dlatego. Jest zdecydowanie lepsza. Poza tym Nie ma w opozycji PiSu, który na prawo i lewo opowiada, jak to bardzo województwo było zadłużone i jak to stoi na, na skraju przepaści. Proszę zwrócić uwagę, nic się nie zmieniło w budżecie. Budżet w dalszym ciągu jest realizowany nasz, a w rok temu, a, a rok, nie, nie, ale rok temu województwo stało na skraju przepaści, a dzisiaj jest po prostu zapleczem dla całej Rzeczypospolitej i sytuacja finansowa jest świetna.
No a co, co należało zrobić? Napisać go od nowa?
No to kto i kiedy kłamał, niech mi pan powie.
A yy, no wie pan, to trudno odpowiedzieć na, to, na tak zadane pytanie.
Prawda?
Natomiast yy, marszałek obiecywał po tej, jakby to określić, e, po tej dyskusji na temat finansowania kultury z początku roku, że y, mam nadzieję, że to był efekt trochę presji takiej społeczno-medialnej.
No bardzo chyba i to między innymi pańskich artykułów i nie tylko pańskich, ale też no, wszyscy ludzie, którzy, którym zależy na przyszłości śląskiej kultury, na przyszłości instytucji kultury, skrytykowali pomysł tamtych cięć.
Y,
Cały sejmik i powiedział, że te pieniądze wrócą.
I marszałek wtedy wyszedł na konferencji prasowej i powiedział, będzie więcej z pieniędzy z, z nadwyżki.
Tak. I te pieniądze wrócą.
Tak dokładnie tak samo jak kulturę finansowała Platforma, tak przypominam.
No i to się właśnie stało.
I to się właśnie stało. Obiecał trzynaście milionów.
No to po co ta zadyma? To, to po co ta zadyma była wtedy?
Więcej niż kiedykolwiek. To źle?
To nie lepiej nie było tego zdejmować i po prostu powiedzieć, a nie, no nie lepiej było, bo jak to wtedy zdjął, potem, że tak powiem, pamięć elektoratu, jak wiadomo, jest dosyć krótka i to PiS ćwiczy na wszystkich możliwych polach i teraz można powiedzieć, że dodał i ludzie już nie pamiętają, że zdjął, ale to dodał. To tak samo jak ludzie...
No tylko tak się wygodnie mówi, kiedy po raz pierwszy postanowiliście nie, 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 nie robić tych, takiej, takiego ratalnego systemu finansowania kultury, ale zrzuciliście to na, na swoich następców, no to tak się wygodnie mówi, że mogli zrobić to, na co wy mieliście też czas przez cztery, osiem.
No nie do końca, bo myśmy pisali budżet ze świadomością, że swoimi następcami będziemy my. Proszę zwrócić uwagę, to to nie jest tak, że myśmy coś wtedy zrzucali na swoich następców. To byliśmy przekonani, że po wyniku wyborów, który był korzystny dla nas, w dalszym ciągu będziemy rządzić w województwie śląskim. Zdrada spowodowała, że um, koalicja nie rządzi w województwie śląskim, no i także to, to, to nie było pisane pod naszych następców, proszę mi wierzyć. A ściślej było, ale pod naszych następców, którymi sami jesteśmy. Po prostu jest lepsza sytuacja finansowa województwa. Ja jestem przewodniczącym Komisji Rewizyjnej, mam już pierwsze sprawozdania finansowe województwa śląskiego za dwa tysiące osiemnasty rok. Zdecydowanie poprawia się sytuacja w dziedzinie realizacji wydatków budżetowych. To jest efekt pewnych przesunięć.
Pieniądze unijne, minister Kwieciński ostatnio chwalił.
Tak, tak, tak. <laughs> To, to też jest przedziwne.
Pół roku wystarczyło.
Przedziwne to jest.
Panie przewodniczący, na koniec jeszcze, co się dzieje z projektem Śląskiej Cyfrowej Platformy Medycznej, według pana?
No, według tych informacji, które przekazano nam na ostatniej sesji Sejmiku Województwa Śląskiego, kiedy zawnioskowałem o to, żeby zarząd takiej informacji udzielił Sejmikowi, A wcześniej podniosłem alarm w mediach społecznościowych, że przez kilka ostatnich miesięcy nie wykonano żadnych działań w tym projekcie, to według tych informacji projekt idzie do zamknięcia i będzie realizowany jakiś inny projekt, nie wiem za jakie pieniądze, dotyczący nie ośmiu, a jedenastu szpitali, czyli tam, nie wiem, dwa szpitale, czy tam nie dziewięciu, a jedenastu, nie wiem jaki i nie wiem na ile mający charakter regionalny, dlatego że idea tych pieniędzy, zabezpieczenia tych pieniędzy w R P O, czyli w Regionalnym Programie Operacyjnym Województwa Śląskiego, była taka, żeby one szły na projekt o wymiarze regionalnym.
Za te same pieniądze?
I taki projekt o wymiarze regionalnym został napisany, oceniony, uzyskał finansowanie i był w rękach obecnego zarządu województwa jako projekt startowy. Oni mogli zrobić z tymi pieniędzmi, z tym projektem dokładnie to, co chcieli.
No, wicemarszałek Starzycki mówi, że nie wiadomo, jakie właściwie te, ta platforma zadania miałaby, miałaby realizować, żeby nie kolidować z zadaniami krajowymi.
No, prawdopodobnie marszałek Starzycki nie, nie, tak, nie rozmawia z marszałkiem Kałużą, dlatego że marszałek Kałuża jest odpowiedzialny za realizację środków unijnych i tam ma naprawdę świetnych specjalistów, którzy mają tym projektem wniosek napisany.
Nie wiadomo, jaki podmiot miałby dbać o jej rozwój, tak przykładowo.
I to, to, to jest pierwsza osoba, z którą marszałek Starzycki nie rozmawia, to jest marszałek Kałuża. Kolejne osoby to są y, przedstawiciele Ministerstwa Zdrowia, z którymi też nie rozmawia, no bo komitet sterujący animowany przez Ministerstwo Zdrowia kilka razy zaakceptował ten projekt Regionalnej Platformy Medycznej IKARMED. No, to, że ze mną nie rozmawia, a też mógłbym pewnie mu to wyjaśnić, to, to też mnie dziwi. Nie rozmawia też z profesorem Gzikiem. Myślę, że nie rozmawia również z profesorem Zembalą, który był, który był takim duchem sprawczym w ogóle tego przedsięwzięcia.
A czy prawdą jest, co mówi też wicemarszałek, że utrzymanie tej platformy ma kosztować rocznie dwanaście, to minimum, a maksimum nawet piętnaście milionów złotych?
Ja zauważam taką tendencję, że jak wymyśliła coś poprzednia władza, to nie da się tego utrzymać, jest to drogie, nie przynosi to żadnych efektów. Że tak naprawdę dobre jest tylko to, co wymyśla osobna władza. Ja mówię, jaka jest sytuacja.
Ale to prawda z, z, z kosztami tej platformy funkcjonowania?
A w projekcjach, tak, w projekcjach finansowych jest wskazane, że musi istnieć jakaś jednostka, która będzie utrzymywała tą platformę i, o, i funkcjonowanie tej jednostki będzie musiało pochłonąć jakąś część pieniędzy i będzie musiało być utrzymane przez okres trwałości.
A była ta jednostka powołana?
Ależ oczywiście, że nie, bo dzisiaj nie ma takiej platformy. Dzisiaj szpitale mają wszystkie te funkcjonalności rozrzucone po szpitalach. Więc idea tego projektu to było na przykład przeniesienie całego I T, czyli całego wsparcia informatycznego ze szpitali do tej jednostki, czyli zdjęcie tych kosztów ze szpitali i alokowanie tych kosztów w jednostce, która będzie o to I T, czyli o utrzymanie technologiczne szpitali dbała, utrzymanie informatyczne.
Czyli kilkanaście milionów złotych w platformie, mniej w szpitalach, tak?
Ale rzeczywiście, że tak.
Kosztów, tak?
No nie, aż się dziwię, że tego można było nie doczytać w tym projekcie, bo to, wie pan, to wystarczy naprawdę przeczytać projekt.
To jeszcze się wydarzy pańskim zdaniem, czy czy, czy raczej nie wydarzy się wcale?
Wie pan, modlę się o to, żeby to się wydarzyło, bo to jest bardzo potrzebne, bo szpitale mają bardzo poważny problem z wsparciem I T, z utrzymaniem I T, z bezpieczeństwem danych, które mamy pomieszczone w tych szpitalach, z dostosowaniem się do tak zwanych krajowych ram interoperacyjności, czyli do wszystkich tych zasad, którym te, te, te dane powinny podlegać. Mam naprawdę głęboką nadzieję, że pojawi się tam ktoś, kto to wymyśli na nowo, wymyśli to dobrze i będę mógł powiedzieć, że to była dobra robota. Aczkolwiek kompletnie nie wiem, dlaczego zrezygnowano z realizacji tego projektu i szczerze mówiąc, to był jeden z najsmutniejszych elementów ostatniej sesji.
Wicemarszałek Starzycki tłumaczy, może gdybyście zaczęli rozmawiać ze sobą, to by, byście się, by pan się dowiedział czegoś.
No wie pan, no ale co ja mam powiedzieć? No ja mogę tylko czekać, prawda? Ja jestem, to, to, to zresztą nie trzeba rozmawiać ze mną. Kompetencje związane z tym projektem były ulokowane w Szpitalu Świętej Barbary w Sosnowcu. Osoba, która była odpowiedzialna, była liderem tego projektu, została zwolniona przez obecny zarząd.
Już tam nie pracuje.
Informatycy, którzy, którzy przygotowywali ten projekt, również nie ma z nimi kontaktu. Na pewno są jeszcze ludzie w Wydziale Zdrowia, którzy znają ten projekt, bo przecież były całe komitety sterujące, które się rozmawiały w mojej obecności i to wszyscy wiedzieli, o co w tym projekcie chodzi. Także wie pan, no to jest takie budowanie alternatywnej rzeczywistości, to co usłyszałem na sesji sejmiku, a znęcanie się nad jakimiś tam elementami tego projektu, bo przyjęto taką w ogóle taką, taką strategię, że powyciągano jakieś tam elementy tego projektu i radni PiSu opowiadali, że im się te elementy kojarzą z czymś zupełnie innym, na przykład e-dzienniczek, tam się znęcano nad słowem e-dzienniczek, że im się to kojarzy ze szkołą, a nie ze szpitalami. Ale to, to nie jest nie sposób nawet dyskutować z takim podejściem.
Michał Gramatyka, radny sejmiku i przewodniczący klubu Koalicji Obywatelskiej w sejmiku właśnie, był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję panu, dziękuję państwu. Wszystkiego dobrego na święta życzę.
Wszystkiego dobrego, dziękujemy, do usłyszenia, do zobaczenia.
Do usłyszenia.
Radio Piekary.